Pas-de-Calais, Francja, czerwiec 1941 roku. Niebo nad kanałem należy do Luftwaffe. Wygrywają. Czują się absolutnymi panami sytuacji. Dla Adolfa Gallanda i jego chłopców z Abbeville wojna stała się sportem, polowaniem. Galland, dowódca pułku Jagdgeschwader 26, nie zarządza zza biurka. Prowadzi swoich ludzi prosto w ogień. Jego pewność siebie nie jest maską. Wynika z chłodnej kalkulacji. System działa bezbłędnie. Radary Freya wykrywają wroga z daleka. To nie jest chaotyczna szamotanina z bitwy o Anglię. To egzekucja. Niemcy spodziewają się, że RAF, zmuszony do walki nad terytorium wroga, będzie zachowawczy, że będą walczyć o przetrwanie, a nie o zwycięstwo. To przekonanie jest fundamentem ich morale i ich największym błędem. Baza lotnicza Northolt, Wielka Brytania. Po drugiej stronie kanału baza RAF Northolt. Stacjonuje tu Dywizjon 303. Formalnie podlegają brytyjskiemu dowództwu. Mentalnie funkcjonują w innej galaktyce. To nie są nowicjusze, to weterani Września i Francji. Dla Brytyjczyków wojna to obowiązek i sport. Dla Polaków kwestia biologicznego przetrwania. Wśród nich podporucznik Bolesław Drobiński. Ksywa Gandhi, przydomek mylący. Sugeruje pacyfizm. W powietrzu Drobiński jest jego zaprzeczeniem. Mimo statusu oficera i doświadczenia, sojusznicy wciąż patrzą na niego z góry. Protekcjonalizm, nieufność, ciągłe szkolenia. Polacy odbierają to jednoznacznie. Marnowanie potencjału. To rodzi frustrację. A w kabinie Spitfire'a frustracja zamienia się w zimną, precyzyjną furię. Arytmetyka przewagi. Niemcy. Messerschmitt Bf 109 F2. Silnik Daimler-Benz DB 601 N z wtryskiem paliwa. Atut. Działa w każdym położeniu, nie dławi się przy ujemnych przeciążeniach. Pozwala uciec w nurkowanie. Alianci. Spitfire Mark II. Silnik Rolls-Royce Merlin. Gaźnikowy. Wada. Przy gwałtownym nurkowaniu silnik dławi się i krztusi. Wniosek taktyczny. Fizyka sprzyja Niemcom. Taktyka Gallanda jest prosta. Atak z góry, boom and zoom, ucieczka w niebo. Spitfire nie ma prawa go dogonić. Teoretycznie. 21 czerwca. Godzina 12:24. Galland startuje. Jak sam wspomina, to był piękny, słoneczny dzień. Rutyna. Radary wykrywają wyprawę bombową Circus 16. Dla Gallanda to zwierzyna. Wbija się w formację bombowców Blenheim.
Krótka seria z bliska. Jeden bombowiec płonie. Za chwilę drugi. To jego 68. i 69. zwycięstwo. Mechanizm wojny działa bez zacięć. Galland czuje się panem nieba. Zgodnie z doktryną, po ataku nurkuje i ciągnie drążek do siebie, by uciec w górę. Silnik DB 601N wyje na pełnej mocy. Galland zerka w lusterko. Spodziewa się pustego nieba. Błąd. Widzi sylwetkę Spitfire'a. Maszyna nie maleje. Ona rośnie. Pilot za nim, Bolesław Drobiński, ignoruje fizykę. Ignoruje ryzyko zderzenia. Zamiast strzelać z bezpiecznych 300 jardów, wchodzi w strefę morderczego zwarcia. 200 jardów. 150. Galland wspomina. Serie świetlnych pocisków niebezpiecznie blisko minęły osłonę kabiny. Próbuje manewrować. Wywrót. Ucieczka w chmury. Za późno. Drobiński nie strzelał. Jeszcze nie. W brytyjskich szkołach lotniczych uczono ostrożności. Otworzyć ogień z bezpiecznego dystansu, by nie ryzykować kolizji ze szczątkami celu. Ale Bolesław Drobiński, pseudonim Gandhi, wyrzucił tę instrukcję za burtę chwilę po starcie z Northolt. Jego Spitfire Mark II nie był tylko maszyną, był przedłużeniem jego woli, narzędziem, które miało jeden cel – podejść tak blisko, by nie dało się chybić. Zamiast szukać celownika, szukał nitów na poszyciu wroga. Skrócił dystans do niespełna 200 jardów. To był dystans samobójczy. W kabinie Messerschmitta Bf 109 F2 o numerze seryjnym 5776 Adolf Galland z niedowierzaniem patrzył w lusterko wsteczne. Niemiecka inżynieria obiecywała mu bezpieczeństwo. Silnik Daimler-Benz DB 601N, duma zakładów w Stuttgarcie, pracował na pełnych obrotach, tłocząc paliwo pod wysokim ciśnieniem. Teoretycznie Galland powinien uciec w górę, zostawiając cięższego Spitfire'a w dole. Fizyka była po jego stronie. Tylko że fizyka przegrała z furią. Mimo wciśnięcia przepustnicy do oporu, natrętny myśliwiec nie malał. Rósł. Drobiński ignorował turbulencje zaśmigłowe, ignorował logikę walki powietrznej. Wszedł w strefę, którą piloci nazywają morderczym zwarciem. Galland nie miał już czasu na manewry. W słuchawkach usłyszał nie krzyk wzywającego pomocy skrzydłowego, lecz suchy trzask uderzeń we własny kadłub. Polak nacisnął spust. To nie była długa seria. To było chirurgiczne cięcie.
Pociski z 20-milimetrowych działek Hispano rozerwały poszycie Messerschmitta. Dźwięk uderzeń przypominał, jak wspominał później sam Galland, straszliwe walnięcie. Jeden z pocisków trafił w punkt krytyczny, chłodnicę cieczy pod skrzydłem. Reakcja maszyny była natychmiastowa. Za ogonem Messerschmitta pojawił się warkocz białego dymu. Glikol uciekał z rozszarpanego układu. Temperatura silnika skoczyła w ułamku sekundy na czerwone pole. Potężne serce maszyny, pozbawione chłodzenia, zaczęło się zacierać. Ryk motoru przeszedł w dławienie, a potem nastała cisza, przerywana tylko świstem wiatru. Galland został sam w milczącym kokpicie. Calais-Marck, Francja. Wysokość spadała zbyt szybko, by myśleć o skoku ze spadochronem. Galland musiał wybierać śmierć w rozbitym wraku albo manewr ostateczny, lądowanie na brzuchu. Wybrał lotnisko w Calais-Marck. Bez podwozia, z dymiącym silnikiem, zbliżał się do pasa startowego z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Zetknięcie z ziemią było brutalne. Metal szorował o beton i ziemię, krzesząc fontanny iskier. W tumanach kurzu i pyłu maszyna sunęła bezwładnie, grożąc eksplozją resztek paliwa w każdej sekundzie. Personel naziemny zamarł. Widzieli, jak duma Luftwaffe, nietykalny komodor, ryje brzuchem w ziemi własnej bazy. Gdy wrak w końcu się zatrzymał, a kurz opadł, kabina pozostała zamknięta przez dłuższą chwilę. Galland wyczołgał się z kokpitu o własnych siłach. Był cały, ale coś pękło. Nie w kościach, lecz w micie. Widok dowódcy, który zamiast triumfalnie kołować na stanowisko postojowe, wygrzebuje się z pyłu, był wstrząsem dla całego pułku JG-26. Jego skrzydłowy, Bruno Hegenauer, nie miał tyle szczęścia. Został zestrzelony i musiał ratować się spadochronem. Polacy z dywizjonu 303 nie brali jeńców w powietrzu. W normalnych warunkach po takim przeżyciu pilot trafia do ambulatorium, a potem na przepustkę. Galland trafił do innej maszyny. To była kwestia pychy. Albo, jak woleli to nazywać Niemcy, żelaznej woli. Tego samego dnia, zaledwie kilka godzin później, około 16, Adolf Galland kazał przygotować kolejny samolot. Nowy Messerschmitt, numer seryjny 6713. Cel był jasny. Zmyć plamę na honorze. Pokazać, że poranne lądowanie na brzuchu było tylko wypadkiem przy pracy, statystyczną anomalią. Spodziewał się łatwego rewanżu. Dostał powtórkę z koszmaru.
Popołudniowy lot był krótki. Galland zdążył zestrzelić jednego Spitfire'a, ale alianccy piloci, ponownie prawdopodobnie z udziałem Polaków, byli już na nim. Tym razem atak był jeszcze bardziej bezwzględny. Nie było ostrzeżenia. Był wybuch. Pociski trafiły w zbiornik paliwa. Kokpit wypełnił się ogniem i żarem. To nie była już walka techniczna o uszkodzenie chłodnicy. To była walka o sekundy życia. Galland szarpał za dźwignię zrzutu owiewki. Zacięła się. Płomienie lizały kombinezon. Pęd powietrza wciskał go w fotel. Galland walczył z mechanizmem, kopiąc i uderzając w plexiglas, podczas gdy maszyna spadała jak kamień. W końcu owiewka odpadła. Wyskoczył. Spadochron otworzył się nad francuską wsią. Galland wylądował ranny w głowę i ramię, krwawiący, pokonany. Dwa razy jednego dnia. Ten sam człowiek, który rano pił kawę jako pan przestworzy, wieczorem leżał na polu, patrząc, jak szczątki jego drugiej maszyny dopalają się w oddali. To nie był przypadek. Wieczorem w bazie JG-26 nikt nie mówił o pechu. Atmosfera w kasynie zmieniła się nieodwracalnie. Galland, opatrzony i sączący koniak, musiał przyznać przed samym sobą bolesną prawdę. Okres łatwych łowów nad kanałem definitywnie się skończył. Polacy, tacy jak Drobiński, wprowadzili nową jakość. Zamiast dżentelmeńskich pojedynków zaoferowali brutalną walkę na wyniszczenie. W raportach Luftwaffe zaczęły pojawiać się niepokojące notatki. Walka z Drobińskim obnażyła słabość niemieckiej doktryny. Okazało się, że determinacja pilota, który ignoruje własne bezpieczeństwo, jest groźniejsza niż przewaga technologiczna najnowszego silnika DB-601N. Ale najważniejszy wniosek płynął z kalendarza. Był 21 czerwca 1941 roku. Następnego dnia o świcie, tysiące kilometrów na wschód, niemieckie czołgi miały przekroczyć granicę Związku Radzieckiego, rozpoczynając operację Barbarossa. Luftwaffe potrzebowała każdego samolotu i każdego asa na wschodzie. Tymczasem tutaj, na zachodzie, Polacy właśnie uziemili najlepszego z nich. JG-26 nie mógł zostać przeniesiony. Musiał zostać we Francji, by pilnować nieba, które nagle przestało być niemieckie. Stawka właśnie wzrosła, a Bolesław Drobiński dopiero się rozkręcał. Front Wschodni, świt 22 czerwca 1941 roku.
Następny poranek przyniósł trzęsienie ziemi. Niemcy rozpoczęły operację Barbarossa, inwazję na Związek Radziecki. Oczy całego świata zwróciły się na wschód. Logika wojny nakazywała przerzucenie najlepszych jednostek myśliwskich na nowy front, by wspierały pancerne zagony Wehrmachtu. Tylko że Luftwaffe nie mogła tego zrobić. Agresja polskich dywizjonów nad Francją stworzyła strategiczny pat. Dowództwo zrozumiało, że zabranie elitarnego JG-26 z wybrzeża odsłoniłoby miękkie podbrzusze Rzeszy. Zamiast zdobywać niebo nad Moskwą czy Kijowem, najlepsi piloci, w tym Galland, musieli zostać na zachodzie, przyszpileni przez garstkę szaleńców w Spitfire'ach. Polacy nieświadomie stali się kotwicą, która trzymała niemieckie asy z dala od frontu wschodniego w kluczowych pierwszych dniach inwazji. Hangar JG-26. Koniec czerwca 1941 roku. Strach zaczął dyktować zmiany w konstrukcji maszyn. Do tej pory Galland był purystą. Obsesyjnie dbał o lekkość swoich Messerschmittów. Każdy kilogram zbędnego żelastwa oznaczał mniejszą prędkość wznoszenia i gorszą zwrotność. Uważał, że najlepszą obroną jest atak i szybkość. Zdejmijcie wszystko, co zbędne. To była jego dewiza. Ale po spotkaniu z Drobińskim do gry wszedł mechanik Gallanda, kapral Majer. Majer, wbrew początkowym obiekcjom dowódcy, podjął decyzję, która w normalnych warunkach mogłaby skończyć się sądem polowym za niesubordynację. Zamontował w nowym Bf 109 dodatkowe opancerzenie kabiny oraz pancerną szybę. Galland kręcił nosem. Samolot stał się cięższy, mniej responsywny. To psuje osiągi, mógłby powiedzieć. Do czasu. Rejon Lille, 2 lipca 1941 roku. Test nowej rzeczywistości nadszedł zaledwie 2 tygodnie później. Galland znów był w powietrzu i znów popełnił błąd, lekceważąc przeciwnika. Tym razem na jego ogonie usiadł podporucznik Brunon Kudrewicz z polskiego dywizjonu 308. Scenariusz był bliźniaczo podobny do walki z Drobińskim. Polak skrócił dystans do morderczych 200 jardów i otworzył ogień. Pociski uderzyły w kabinę. Gdyby to był stary, lekki samolot Gallanda, seria Kudrewicza, jak zanotowano w analizach, rozerwałaby głowę pilota na strzępy. Ale pociski trafiły w pancerz zamontowany przez Majera. Szkło pancerne wytrzymało. Galland przeżył, choć znów został zestrzelony. To był ostateczny dowód. Styl walki narzucony przez Polaków, agresywny, bliski, brutalny, wymusił na Niemcach zmianę filozofii.
Zrezygnowali z wyścigowej lekkości na rzecz pancernego przetrwania. Strach przed polską skutecznością stał się czynnikiem inżynieryjnym wpływającym na to, jak budowano niemieckie myśliwce. Bolesław Drobiński, chłopak z Ostroga, nie tylko zestrzelił asa. Zmienił parametry techniczne wrogiej floty. To miało wystarczyć, by ostudzić niemiecki zapał. Nie wystarczyło, ale sprawiło, że każdy start Luftwaffe nad kanałem obarczony był ciężarem, dosłownym ciężarem pancerza i metaforycznym ciężarem strachu. Wojna weszła w nową fazę. Tutaj nie było już miejsca na rycerskość. Była tylko balistyka i grubość stali. Baza RAF Northolt, lipiec 1941 roku. Kurz po lądowaniu Gallanda w Calais dawno opadł, ale w statystykach bitwy dopiero zaczynał się osadzać. Wojna powietrzna to nie tylko huk silników, to także szelest papieru w kancelariach. Urzędnicy RAF, pochyleni nad raportami w dusznych biurach, próbowali skwantyfikować to, co wydarzyło się nad Francją. Liczby były bezwzględne, ale i mylące. Dla Bolesława Drobińskiego czerwiec był pasmem sukcesów, które brytyjska biurokracja skrupulatnie odnotowywała na liście Bajana. 7 pewnych zestrzeleń, wszystkie w barwach dywizjonu 303. To nie były puste cyfry. Za każdą jedynką w kolumnie zniszczone krył się wrak Messerschmitta i niemiecki pilot, który nie wrócił na kolację. Drobiński, chłopak z Ostroga nad Horyniem, który uciekał z obozu w Rumunii dzięki fałszywemu paszportowi, stał się najskuteczniejszym egzekutorem w dywizjonie w tym krytycznym miesiącu. Jednak w archiwach zieje dziura. Historycy do dziś szukają oryginalnego Combat Report Drobińskiego z 21 czerwca. Jest data, jest wynik, są świadkowie. Ale brakuje słów samego pilota. To milczenie dokumentów jest wymowne. Może w ferworze walki, w chaosie morderczego pościgu nie było czasu na literaturę. A może Drobiński uznał, że słowa są zbędne, gdy dowód leży rozbity na pasie w Calais-Marck. Ta luka w aktach paradoksalnie krzyczy głośniej niż najdokładniejszy opis. Mówi o tempie wojny, w której czyny wyprzedzały biurokrację o całą długość kadłuba. Kancelaria Rzeszy, Berlin. Po drugiej stronie frontu niemieccy analitycy nie mieli luksusu ignorowania faktów. Raporty płynące z JG 26 były alarmujące.
Utrata pięciu maszyn jednego dnia, w tym dwóch pilotowanych przez samego komodora, była statystycznym trzęsieniem ziemi. Ale groźniejsze było co innego. Niemiecki wywiad lotniczy zaczął dostrzegać wzorzec. To nie był pojedynczy incydent. To była systemowa zmiana. Alianci przestali być zwierzyną. Dzięki pilotom takim jak Polacy z 303 i 308 RAF przeszedł do ofensywy, która ignorowała straty własne na rzecz zniszczenia wroga. Mit o panach przestworzy, budowany na przewadze technicznej Bf-109F, legł w gruzach. Spodziewali się, że inwazja na ZSRR odciąży Zachód. Dostali non-stop offensive, która wiązała ich najlepsze siły nad kanałem. Operacja Barbarossa połykała dywizję Wehrmachtu na wschodzie, ale elita Luftwaffe, ludzie tacy jak Galland, musieli tkwić we Francji, pilnując własnego podwórka przed szaleńcami z Northolt. Strategiczny koszt tego uziemienia był nieobliczalny. Każdy Messerschmitt zestrzelony nad Saint-Omer był maszyną, której zabrakło nad Smoleńskiem. Pas-de-Calais, lato 1941 roku. Adolf Galland wrócił do latania, ale latał inaczej. Jego nowa maszyna była cięższa o pancerz, a jego taktyka ostrożniejsza. Chłopcy z Abbeville stracili tę lekkość bytu, która cechowała ich w 1940 roku. Wtedy wojna była sportem, polowaniem z nagonką. Teraz stała się pracą w kamieniołomie, gdzie każdy błąd kończył się serią z 200 metrów prosto w kabinę. Zmiana była totalna. Etykieta dworska, niepisane zasady rycerskich pojedynków ustąpiły miejsca brutalnemu pragmatyzmowi. Polacy nauczyli Niemców, że w walce o przetrwanie narodu nie ma miejsca na ukłony. Jest tylko skuteczność. Incydent z 21 czerwca był punktem zwrotnym, w którym romantyzm asów lotnictwa ostatecznie zderzył się z betonem rzeczywistości wojny totalnej. Londyn, kwatera główna RAF. Dla aliantów lekcja była równie cenna. Zrozumieli, że ich zagraniczni piloci to nie tylko uzupełnienie stanów osobowych. To grot włóczni. Dywizjon 303, początkowo traktowany jako ciekawostka socjologiczna, stał się modelem dla innych jednostek. Agresja, skracanie dystansu, ignorowanie przewag technicznych wroga – te cechy, wcześniej uważane za brawurę, wpisano do nowych podręczników taktyki. Bolesław Drobiński nie dostał za ten dzień orderu od razu, a jego raport zaginął. Ale to, co zrobił, zmieniło układ sił bardziej niż jakikolwiek dokument. Udowodnił, że maszyna jest tylko tak dobra, jak determinacja człowieka, który w niej siedzi. Niebo nad kanałem, epilog.
Dziś, patrząc na stare zdjęcia Bf-109 i Spitfire'ów, widzimy piękne maszyny. Ale tamtego lata były to tylko narzędzia mordu. Galland przeżył wojnę, by pisać wspomnienia i analizować swoje błędy. Drobiński walczył dalej, aż do końca, niosąc brzemię wojny, która zabrała mu ojczyznę, nawet gdy wygrywał bitwy. Ich starcie z 21 czerwca 1941 roku pozostaje mikrokosmosem całego konfliktu. Pycha technologii kontra siła woli, matematyka kontra furia. I ten moment, w którym niezniszczalny as czołga się w pyle, pokonany przez kogoś, kogo uważał za podczłowieka. To miało być rutynowe zwycięstwo Rzeszy. Nie było. A potem dla Luftwaffe na zachodzie nastały już tylko chude lata defensywy, w których każdy start mógł być tym ostatnim. Niebo przestało należeć do nich. Wzięli je ci, którzy nie mieli nic do stracenia.